Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki temacik e, barków. E, ja też u siebie to zauważyłem i to nie jest tak, że to po czterdziestce zacząłem robić, tylko zrobiłem, <clears throat> robiłem tak całą karierę. Zauważyłem, że zaczynanie treningu barków od wyciskania niestety wiąże się po kilku latach z bólem barków. Mam takie wrażenie, że te barki są za małe, za słabe, żeby robić wyciskanie jako pierwsze. Więc ja wyciskanie ustawiam sobie na trzecie, czwarte albo piąte ćwiczenie i zawsze zaczynam pierwsze ćwiczenie od boków barków, unoszenia sztangielek bokiem, żeby dopompować tą krew do barków i wtedy e, przechodząc nawet jako wyciskanie drugie, już tego takiego bólu nie czuć, albo tego dyskomfortu sztywnych takich kości. Ja już po czterdziestce nawet wyciskanie robię jako przedostatnie, jako czwarte, piąte i wtedy mogę naprawdę wyciskać dobre ciężary i kompletnie nic nie czuję, takiego dyskomfortu, jakiegoś tam kłucia w barkach, bo te barki są już spompowane krwią po trzech, czterech ćwiczeniach i lepiej się to robi. Dlatego polecam, jak ktoś ma problem, bo nie najlepiej się czuje z barkami podczas treningu barków z wyciskaniem jako pierwszym. Ja mam podobnie z, z nogami, też przysiadów nie robię jako pierwszy, bo nie czuję tego. E, musiałbym zrobić trzy cztery serie wy-, przysiadów, żeby, żeby poczuć takie rozgrzanie i robić musiałbym ich potem jeszcze z cztery albo pięć. Więc też zaczynam od wyprostów, a potem często jest suwnica i dopiero wy-, e, przysiady jako trzecie i wtedy czuję tą pompę w nogach i nie czuję bólu, e, jakiegoś tam takiej sztywności, e, w biodrach, w kolanach, tylko już czuję mięsień. Także jeśli macie z barkami taki problem albo nie czujecie tej, tej takiej pompy od pierwszego ćwiczenia jako wyciskanie, to spróbujcie boki, tyły barków, unoszenie sztangi wzdłuż tułowia, e, wszystko, unoszenie na przykład linkami na przód barków, a wyciskanie ustawcie sobie gdzieś tam pod koniec, jak już tak jak ja mam spompowane bary.
Yy, jeden.
Jeszcze więcej jeszcze nie tylko tam zieleni jest klimaty jest bardziej na to, żeby
Ale
Ale tu
nie,
No dobrze,
no
No, także seryjka zrobiona. Kompletnie nic nie czuję oprócz e, samej pompy. Zero bólu, zero dyskomfortu, zero ucisku na barkach, zero kłucia. Spróbujcie. Polecam.
Tak?
A, tak. O, kurwa.